Od dłuższego czasu wiemy, że kolejne części Call of Duty będą się ukazywały co roku. Wiadomo też, kto będzie za nie odpowiadał.
A lie is a lie.
I tak, teraz czas na Treyarch, fachowców, którzy dali nam Black Ops. Teraz pytanie, co będzie tym razem? O ile w przypadku Infinity Ward można obstawiać Modern Warfare 2, 3, 16, to drugie studio odpowiedzialne za serię nie jest tak jednolite.
Just because they write it down and call it history doesn't make it the truth.
A ponieważ nie ma sensu zgadywać, w jakich innych realiach mogłaby się toczyć gra, skupmy się na bezpośredniej kontynuacji ich najlepszej produkcji, a więc Black Ops 2.
We live in a world where seeing is not believing. Where only a few know what really happened.
Dzieło, które niemal na pewno powstanie, jako że Activision ostatnio wykupiło domenę związaną z tym tytułem. Teraz uwaga, spoilery. Akcja tamtej gry skończyła się w 1968 roku, a z jej głównych bohaterów przeżyło trzech: Mason, Hudson i Weaver. Akcja mogłaby kontynuować wątki w podobny sposób, jak to zrobiło Modern Warfare 2 w stosunku do poprzedniczki, a dotychczasowe postacie grywalne mogłyby zostać na przykład kompanami i zwierzchnikami, jak poprzednio Woods i Reznov.
We live in a world where everything is wrong.
Przedział historyczny wciąż ma mnóstwo potencjału, ponieważ akcja jedynki już od drugiej misji skupiła się na czystej fikcji z zimną wojną w tle. Intryga może być kontynuowana po jakimś odstępie czasowym, gdy SOG wyszkoli kolejną generację rekrutów. Tyle można pogdybać. W kwestii istnienia samej gry można jeszcze podeprzeć się polityką Activision, które tak naciska na kontynuację Modern Warfare. A przecież pierwsze Black Ops, będące jakby nową marką w obrębie serii, pobiło Modern Warfare 2. Możliwe więc, że okres swobody Treyarchów w wyborze realiów, w jakich toczyć się będą ich gry, dobiega powoli końca. Medal of Honor 2. O tej grze wiadomo, że wyjdzie w tym roku. Trzeba więc coś powróżyć, póki nie została jeszcze zapowiedziana. Może rozwiążmy kwestię spornej odnośnie tytułu. Dwójka byłaby niezwykle myląca i kompletnie kłująca w oczy starszych graczy. Medal of Honor zawsze wydawany był z podtytułami, nawet edycja z 2010 roku miała nosić miano Anaconda. Byłoby to też całkowite zaprzeczenie historii serii, bo licząc tylko odsłony z komputerów, najnowsza produkcja powinna mieć numer 5. Ale ciekawszy jest inny aspekt. Za grę odpowiada studio Danger Close, być może już bez pomocy DICE, które jak wiemy wypuściło ostatnio Frostbite 2, silnik napędzający Battlefield 3. Technologia ta ma być wykorzystywana w większej liczbie gier od EA. Widać to już choćby po Need for Speed The Run i nowym Command & Conquer. A łącząc to z donosami, że twórcy Medal of Honor tworzą jednocześnie trzecioosobową grę akcji na tym silniku, oznacza to, że są w stanie sobie z nim poradzić. Wniosek? Może tegoroczny Modern FPS od Elektroników będzie hulał na Frostbite 2. Wyobraźcie sobie grafikę i efekty na poziomie Battlefield 3 bez wielkich map i systemu zniszczeń. Może wtedy zaoszczędzona moc obliczeniowa dałaby grafikę na poziomie edycji PC-owej? A teraz temat, który przemycam od czasu do czasu na stronie. Battlefield 2143. Wiem, teraz w obliczu tajemniczej podpowiedzi na mapie Wake Island w Battlefieldzie 3 łatwo o tym mówić, jednak podejmę inny trop.
22nd century was to be a golden age.
Porównajmy cykl wydawniczy pierwszych odsłon serii i tego, co ostatnio się w niej dzieje.
We never expected the ice.
Pomijając może obie części Bad Company 2. Pierwsza gra z serii 1942.
It spread everywhere.
Pacyficzne mapy z tej gry doczekały się przeróbki na silniku Frostbite i własnej gry na Xbox Live Arcade i PlayStation Network Battlefield 1943.
Nations fought over the last remaining land.
Jako drugi pojawił się Wietnam, do którego nawiązywał dodatek do Bad Company 2. Trzecią grą był wbrew nazwie Battlefield 2, do którego nawiązano ostatnio dwukrotnie. Przede wszystkim kolejna część rdzennej serii, czyli właśnie Battlefield 3 Oraz darmowy Battlefield Play for Free z mapami, które można też ujrzeć w dodatku Back to Karkand. Wniosek jest jasny, czwartą grą od DICE z tej serii był bowiem Battlefield 2142, przyszłościowa odsłona serii, która nie tylko wprowadziła zaprojektowane od zera bronie i mechy, ale też nowy tryb, Tytan. Teraz właśnie czas na odświeżenie tej koncepcji. Czy będzie to osobna gra rozprowadzana cyfrowo, dodatek do Battlefield 3? Dostaniemy nowe mapy czy przeróbki starych? Ja osobiście najbardziej liczę na kolejny tryb. Gdyby dopieszczono pierwotną koncepcję atakowania powietrznych baz, Tytan mógłby stać się trzecim filarem serii obok Conquesta i Rusha.